W kolejnym materiale zajmiemy się uzyskaniem szkicu z fotografii. Pomimo iż na uzyskanie tego efektu jest kilka nieskomplikowanych poleceń, my użyjemy kilku powtarzających się kroków, aby mieć lepszy wpływ na efekt końcowy. Cały proces odbędzie się na obrazie w skali szarości. Na początek zajmiemy się uzyskaniem obrazu monochromatycznego. Wybieramy z menu Obrazek, Tryb, Skala szarości. W wyświetlonym oknie dialogowym akceptujemy OK. Ponieważ po tym zastosowaniu zdjęcie nasze jest zbyt wyblakłe, wybieramy z menu Obrazek, Tryb, Bichromia. Jak można było zauważyć wcześniej, opcję bichromii mamy dostępną dopiero w przypadku obrazów w skali szarości. W wyświetlonym oknie dialogowym opcję bichromii w polu typ wskazujemy monochromia. Za pomocą pierwszego pola mamy dostęp do edycji krzywej odniesienia. Manipulując tą krzywą mamy możliwość zmiany działania barwy, która jest do niej przypisana w drugim polu. Klikamy w pierwsze pole. W wyświetlonym oknie dialogowym krzywa bichromii będziemy zmieniali położenie krzywej odniesienia, obserwując zmiany zachodzące na obrazie. Linia odniesienia służy do tego, aby poddawać ją zmianie i za pomocą jej nachylenia uzyskać odpowiednie przebarwienie na obrazie. Zmiany tej dokonujemy za pomocą odchylenia jej toru lub wyznaczeniu nowego położenia. W moim przykładzie zmienię jedynie jej odchylenie toru. Ustawienia akceptujemy OK i ponownie OK. Po tym zastosowaniu efekt szarości na obrazie jest znacznie lepszy, ponieważ w dalszej części procesu edycyjnego posłużymy się kolorem, na tym etapie możemy przywrócić tryb koloru RGB. Wybieramy z menu Obrazek, Tryb, Kolor RGB. Teraz wykonamy pierwszy z kroków wyostrzania. Wybieramy z menu Filtr, Wyostrzanie, Maska wyostrzająca. W wyświetlonym oknie dialogowym za pomocą dostępnych suwaków ustawiamy kolejno wartości wyostrzanego obrazu. Nasze zastosowanie wyostrzania nie ma nic wspólnego z poprawą fotografii, a wręcz odwrotnie, dlatego jest ono dosyć niekonwencjonalne. Ustawiamy duży parametr wartość. W moim przykładzie będzie to około 180%.
Za pomocą parametru promień określamy ilość pikseli krawędzi na naszym obrazie branych pod uwagę w procesie wyostrzania. W moim przykładzie ustalam tą wartość około 5 pikseli. Wartość parametru próg pozostawiam w pozycji 0. Akceptujemy ustawienia klikając OK. Teraz posłużymy się narzędziem gumka, wymazując z obrazu gładkie powierzchnie. Wybieramy to narzędzie na przyborniku. Na pasku opcji u góry ekranu ustalamy miękką końcówkę pędzla z kryciem około 50%. Za pomocą nawiasów kwadratowych na klawiaturze dopasowujemy wielkość końcówki pędzla do własnych potrzeb i delikatnie dokonujemy wymazania gładkich powierzchni. Tak powinno wyglądać mniej więcej wymazanie gładkich powierzchni. Podczas wymazania należy zwrócić uwagę, aby aktualnym kolorem tła na przyborniku był ustawiony kolor biały. Kolejnym zastosowaniem ponownie będzie krzywa odniesienia. Wybieramy z menu Obrazek, Dopasuj, Krzywę. W wyświetlonym oknie dialogowym balansujemy linią odniesienia tak, aby rozjaśnić szarości na obrazie i przyciemnić cienie. Należy zwrócić uwagę, aby nie zanikły kontury postaci. Akceptujemy ustawienia klikając OK. Teraz zajmiemy się poprawą konturów. Przechodzimy do palety warstwy. Za pomocą ikony dostępnej na dole palety Utwórz nową warstwę wypełnienia lub korekcyjną, tworzymy nową warstwę poziomy. W wyświetlonym oknie dialogowym za pomocą lewego suwaka histogramu zwiększamy ilość czarnego koloru dla pikseli, przesuwając go ku środkowi. W moim przykładzie wartość 125 jest zadowalająca. Akceptujemy ustawienia klikając OK. Ukrywamy nasze zastosowanie, wypełniając maskę warstwy kolorem czarnym. W tym celu wybieramy z menu Edycja, Wypełnij. W wyświetlonym oknie dialogowym w polu Użyj wskazujemy czarny i akceptujemy ustawienia OK.
Wybierając narzędzie pędzel, ustalamy dla niego biały kolor i przy kryciu 100% zamalowujemy kontury postaci. Zmniejszamy krycie do około 60% i zamalowujemy części garderoby. Nasze zastosowanie jest widoczne na masce warstwy. Wybieramy z menu Warstwa, Spłaszcz obrazek. W kolejnym etapie pozbędziemy się widocznych pikseli z obrazu, a głównie z odzieży. Przechodzimy do palety warstwy. Klikamy na nazwie warstwy prawym klawiszem myszki i z rozwiniętego menu wybieramy Powiel warstwę. W wyświetlonym oknie dialogowym akceptujemy OK. Następnie na powielonej warstwie używamy polecenia Filtr, Artystyczne, Posteryzacja brzegów. Za pomocą dostępnych opcji z prawej strony ustalamy grubość krawędzi około 2, intensywność krawędzi około 6 i posteryzację pozostawiamy na maksymalnej wartości. W zależności od posiadanego zdjęcia te wartości mogą być różne, a efekt obserwujemy z lewej strony w oknie podglądu. Akceptujemy ustawienia, klikając OK. Za pomocą narzędzia gumka z kryciem 100% wymazujemy zabrudzenia zastosowanego filtra. Użycie gumki na powielonej warstwie ukaże wcześniej przygotowaną warstwę tła. Podczas wymazywania pozostawiamy nienaruszone krawędzie postaci, natomiast przy fragmentach twarzy możemy użyć mniejszego krycia.
Takiego wymazania dokonujemy na całej postaci, balansując kryciem pędzla gumki. Po dokonaniu wymazania możemy zaobserwować rezultaty, ukrywając powieloną warstwę. Jeżeli efekt jest zadowalający, wybieramy z menu Warstwa, Spłaszcz obrazek. Na koniec dokonamy jeszcze jedno wyostrzenie, wybierając z menu Filtr, Wyostrzanie, Wyostrz brzegi. Takim sposobem ze zwykłej fotografii uzyskaliśmy interesujący szkic.